Gminne dożynki powiatowe, które miały miejsce ostatniej soboty, rozpoczęły się od uroczystej mszy świętej.
O ludziach pracujących na roli od wieków się mówi, że to są ci, którzy żywią i bronią. Drodzy rolnicy, reprezentujecie jeden z najstarszych zawodów świata i wypełniacie niezmiernie ważne powołanie. To wy czynicie sobie ziemię poddaną. To wy trudzicie się, by nie zabrakło nam chleba powszedniego i innych produktów żywnościowych. Jesteście potrzebni narodowi, bo go żywicie. Ludziom nie wystarcza produkcja przemysłowa, nie wystarczą fabryki i zakłady pracy. Wszyscy potrzebują jeść. Dzisiaj na dożynkach winniśmy sobie przypomnieć i uświadomić, czym jest dla nas ziemia. W odpowiedzi na to pytanie niech nam pomoże jedna z naszych poetek, która tak napisała. Bądź pozdrowiona, ziemio rodząca z dobroci Boga.
Po mszy świętej zebrani w uroczystej procesji przeszli marszem na plac pod starostwem.
Jeszcze raz ta banda, ta banda, pięknie gra. Żyja, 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 ja, jak ta banda pięknie gra. Pikulina bomba i ten duży helikon, mały bęben, duży bas i cynerik jeszcze raz.
Serdecznie witam wszystkich zebranych na tegorocznych dożynkach gminno-powiatowych w Nowym Dworze Gdańskim.
Dziękuję wszystkim rolnikom za ich ciężką pracę oraz wszystkim osobom zaangażowanym w przygotowanie naszego dzisiejszego święta. Szczęść Boże wszystkim rolnikom.
Pani Monika Jastrzębska-Opitz, dyrektor Żuławskiego Ośrodka. Nagrody. Drugi konkurs to konkurs na stoisko promocyjne.
Więcej na temat dożynek opowiedzieli nam burmistrz miasta Nowego Dworu Gdańskiego oraz starosta powiatu nowodworskiego.
Jacek Michalski, burmistrz Nowego Dworu Gdańskiego. Od wieków chleb jest podstawą naszej egzystencji, a chleb jest dzięki ich ciężkiej pracy. Ja oczywiście dzisiaj w sposób szczególny jestem pod wrażeniem, jadłem już bliny, pierogi, różnego rodzaju swojskie wyroby, wędliny. Czasami sam próbuję coś tam upichcić, w związku z tym wiem naprawdę, jak ciężka to praca i jak dużo wymaga wysiłku, żeby można było smacznie zjeść.
Tego typu inicjatywa, że te dożynki są gminno-powiatowe, to jest tradycja już w Nowym Dworze?
To jest tradycja co 4 lata. Mamy 4 gminy rolnicze na terenie powiatu, w związku z tym każdy rok to jest inna gmina i co roku te dożynki gminno-powiatowe są w innej gminie.
I rozumiem, że wtedy przychodzi czas, żeby wszystkim rolnikom tak w uroczysty sposób podziękować.
Tak. Zresztą tego czasu i tych okazji, żeby dziękować rolnikom, nigdy za wiele, bo naprawdę wykonują bardzo, bardzo, bardzo ważną i bardzo trudną, uciążliwą pracę.
Ewa Domska, starosta powiatu nowodworskiego. Mamy wspaniałe gospodarstwa rolne, tak naprawdę wyposażone we wspaniały sprzęt, dofinansowany poprzez możliwość skorzystania z Unii. Osiągamy bardzo wysokie plony. Możemy powiedzieć, no, biorąc pod uwagę fakt, że powiat nowodworski jest takim powiatem typowo rolniczym, możemy powiedzieć, że jesteśmy dumni z naszych rolników, z ich produkcji, z tego, co osiągnęli, z tego, co zdobywają. Naprawdę powiat nowodworski rolnictwem stoi. Dzięki ich ciężkiej pracy możemy powiedzieć, że my jesteśmy bezpieczni, że mamy żywność, że możemy z tych dobrodziejstw korzystać, że możemy w związku z tym im dziękować za tą ich ciężką pracę, za trud i za pracę całych rodzin, bo to nie jest tylko indywidualna praca.
Wręczyliśmy z panią starostą nagrody najlepszym rolnikom i to myślę, że rzeczywiście w tym roku wybraliśmy tych najlepszych z najlepszych, dlatego że pomagał nam ODR w wyborze w różnych kategoriach.
Przekażcie Państwo Wici kolegom. I trzecia nagroda za najpiękniejsze stoisko promocyjne dla sołectwa Tujsk. Zapraszamy przedstawicieli sołectwa po odbiór nagrody. Wyróżnione również zostaje sołectwo Stobna. W tych konkursach. Te konkursy prowadzą nasi Państwo Bożenie i Państwo Mariowi i Januszowi Gospodarki Żywnościowej, oddział Nowy Dwór Gdański. Kanalizacji
Więcej na temat maszyn rolniczych opowiedział nam
Dzień dobry, nazywam się Mirosław Bogun, reprezentuję firmę Rolkom. Chcę powiedzieć tak, że to, co jeździ po polskich polach i po polach europejskich, na pewno też jeździ tutaj u nas na polach żuławskich. Czyli zarówno powiat Nowy Dwór Gdański, jak i Gdańsk, można powiedzieć, przodują w tych nowych technologiach. Mamy najnowocześniejsze maszyny, takie maszyny, które, proszę pana, na dzień dzisiejszy jeżdżą w całej Europie czy na świecie, są u nas. Czyli więc ciągniki, które współpracują z nawigacją, są zdalne sterowane poprzez satelity, wykonują pracę z dokładnością do 2 cm. To wszystko u nas już jest. Naprawdę nie mamy czego się wstydzić. Mogę powiedzieć, że na dzień dzisiejszy średnia wieku ciągnika w Polsce jest mniejsza niż we Włoszech. We Włoszech jeżdżą starsze ciągniki. Wynika z tego to, że Włosi mieli pierwsi kilkadziesiąt lat temu, bo ponad 20 lat temu, już mieli pomocy unijnej i tak dalej. Oni zakupili dobry produkt, dobre ciągniki i tak naprawdę nie mają potrzeby wymiany, bo 20-letnie ciągniki u nich jeżdżą w dalszym ciągu bezawaryjnie. Ale oni kupili dobry produkt, bez chińskich domieszek.
I to samo czeka naszych rolników.
Ja myślę, że ktoś już przed nami przeszedł tę drogę. Był pewien taki krótki okres w Polsce, że zachłysnęliśmy się tanim chińskim towarem, ale to powoli już się kończy. Nas po prostu jako społeczeństwo nie stać na zły towar.
Komisja konkursowa oceniająca wieńce dożynkowe złożyła właśnie protokół, a więc konkurs się zakończył i w wyniku tej pracy komisji trzy pierwsze nagrody w konkursie na najpiękniejszy wieniec w tym roku otrzymują. Pierwsze miejsce Marzęcino. Brawo, zapraszamy przedstawicieli wsi Marzęcino po odbiór nagrody.
Poproszę o uśmiech. Dziękuję.
Jeszcze raz.
Poproszę o uśmiech. Dziękuję.
Nie dostałem w protokole takiego rozróżnienia. Jest
TVRegionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.